Siemano, z tej strony ja MWK, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale i jak możecie zauważyć, jesteśmy w kolejnym odcinku Flatworlda, jest ze mną doknes i dalej nie ma PvP włączonego.
Siema.
<laughs> Dalej tego nie włączyłem, była kilkudniowa przerwa, no ja wiem.
No i dobrze, bo bym spadł, stary, do tego byka tam na dole.
Ej, co jest? Tu jest... O nie, serio? Serio, on tutaj jest?
Oj!
Co jest?
Widziałeś to? Na hita go zabiłem!
No chłopie! Chłopie, co ty zrobiłeś w ogóle? Co jest? Ej, mocno, mocno.
Miałem jedną strzałę tylko.
Ej, grubo. Mocno się zdziwiłem, że go trafiłeś. Słuchajcie, na starcie zostawcie łapkę w górę, bo jak nie zostawicie łapki w górę, to doknes was właśnie tak zestrzeli, jak tego pillagera. Weź nie bekaj, bo śmierdzi, byku. Fuj. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji tego kanału oczywiście, bo filmy pojawiają się codziennie. Wtedy będziecie na bieżąco, jak zasubskrybujecie. O, i tutaj mamy... O kurde! Mamy tą bestię. Ogólnie plan jest taki, żeby się stąd wydostać i wrócić do domu, bo jednak jak widzicie rajd się skończył, bo nas nie było na serwerze, ale jesteśmy i tak tutaj otoczeni i to tak dosyć mocno. Ty, pillager walnął tego byka!
No i...
Co jest? Czy ja go... Nie, stąd go nie trafię. Ej, chodź mi pomóż, a nie się patrzysz. Czy co ty tam robisz?
No nie, stary.
Ej, chodź, bo ja sam go nie pokonam.
Bo ja tutaj... Ja tutaj cię... Może marchewki mu zacznę rzucać. Masz marchewki tam. Rzucam marchewki, żeby się uspokoił.
Marchewki, ale to... O nie... O kurde, pillager mnie zaraz zestrzeli, co jest?
Wkurzony.
Ej, nie, no nie, no utknęliśmy, słuchajcie, na kościele, bardzo niedobrze. No ciężko będzie ich pokonać. No, <laughs> no właśnie.
Uuu, uuu, panie, panie.
On zadaje masę hapsów.
Panie.
Masę damage'ów w sumie, nie hapsów. Dobra, ej, bo takie pytanie, gdzie jest mój...
Ja bym... Ej, szczerze, nie mamy lawy, stary!
Nie, nie mam lawy, stary, niestety. Chciałbym mieć lawa, ale no niestety nie mam. Zrobimy sobie wiaderko, ale nie mamy tutaj lawy nigdzie koło nas, więc przypał.
O, shit!
Ja proponuję...
Półtorej serduszka mam, ja dziękuję bardzo, elo.
Co? Ej, ja proponuję po prostu skoczyć i uciekać, stary. Tylko ja muszę znaleźć...
A pamiętasz, w którą stronę?
No, totalnie nie, ale widzę tu twojego konia, stary. Ja właśnie szukam swojego... O, ła! Gościu, gościu, spaduwa. Szukam swojego konia, bo nie pamiętam, gdzie go dałem.
Ej, bo mi się trochę wolno...
Dobra, ja lecę! A! Kurde, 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 on mnie goni! On mnie goni! On mnie goni! Bardzo źle, bardzo źle, bardzo źle.
Nie, spoko, spoko.
Gdzie jest mój koń? Gdzie jest mój koń? Jest tu mój koń? Jest tu mój koń, dobra, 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 dobra. O nie, o nie, o nie. Muszę tu wskoczyć. Dobra, ej, ja mu uciekłem?
O nie, ale mi się wolno życie regeneruje.
Uciekłem mu. A masz jedzenie w ogóle?
Mam i zjadam, Martin.
O nie! Dobra. O, dobra, ej, ja jestem na koniu, uciekam. Uciekam, ej, kurde, gdzie ty jesteś?
Okej. To chodź tu, stary, nie zostawiaj mnie.
Uuu, nie, ale ja, oni...
O! I zabiłem jednego tego pillagera.
Mordo, bo oni mnie gonią! Oni mnie gonią! Oni mnie gonią! Szybko wsiadaj na konia! Wsiadaj na konia!
Jestem, jestem, jestem.
O, <laughs> dobra, uciekajmy! Czekaj, o, oni nas przestali nas gonić, więc tyle dobrze.
W którą stronę? No, nie, goni!
O nie, nie, dobra, goni, goni jednak! Trzeba uciekać! W sumie to właśnie nie wiem, w którą stronę, ale myślę, że...
Mi się wydaje, że tam.
Tam? Czyli gdzie? Tam? Dobra. Będę szedł za tobą, ufam ci, bo ty jesteś dobry w te klocki w sumie. I ty masz dobrą pamięć, stary.
Nie, stary. Właśnie, nie wiem czemu, ale czuję przyciąganie do tamtej strony, wiesz?
<laughs> Okej, nie no, ja dawno nie było, dawno temu nagrywaliśmy poprzedni odcinek, właśnie, jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, serdecznie zapraszam do oglądania z karty, ponieważ tam macie playlistę całą i jeżeli nie oglądaliście poprzednich odcinków, to sobie możecie nadrobić i właśnie, no poprzedni odcinek był parę dni temu, ja już tak...
Zblokowałem się o drzewo, głupie drzewo.
Głupie drzewa, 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 drzewa.
O, pszczoły!
Można to rozwalić?
To chodź.
A!
Ojej.
<laughs> Ej, myślałem, że... O nie, do wody wpadłem! Myślałem, że miód wypadnie czy coś, stary, a to trzeba zebrać, nie? Jak będzie dopiero. Więc lipa...
Stary, nie jedź w bok. O.
Jak w bok? Ja jadę prosto, byku. Ja jadę sobie prosto na moim koniku. Ej, właśnie, chciałem ci przypomnieć, że mój koń się nazywa Hubert.
Prosto, a nie krzywo.
<laughs> No mocno.
No w sumie.
Ej, dobra, bo nie wiadomo, czy my dobrze idziemy. Zobaczmy koordynaty. O, wioska jakaś! Ej, stary, a czy byliśmy w tej wiosce? To jest ważne, bo... Tak, byliśmy w tej wiosce. Nie, byliśmy czy nie?
No.
Ej, bo ja nie wiem, stary. Bo jak nie byliśmy, to jest lipa. A jakby... Ej, nie byliśmy tutaj chyba. Na bank tutaj nie byliśmy. Patrz, ile tu jest w ogóle zwierzyny. Zwierzyny, jak to zabrzmiało. <laughs> Co jest? Ej, nie, nie byliśmy tutaj, stary. Trzeba zawracać. Trzeba zawracać, byku, w drugą stronę.
Oj, ty kijowo. Nie masz kordów?
No, właśnie, niestety nie. Dobra. Więc gdzie idziemy, doknes? Musimy się zawrócić chyba, nie? Bo skoro w tej wiosce byliśmy, to trochę lipa, a musimy wrócić do naszego domku, bo mamy dzisiaj naprawdę dużą misję do zrobienia.
No, idziemy jednak tam.
Co to będzie za misja? Dowiecie się później, jak właśnie wrócimy do naszych domów, bo dawno nas tam nie było i ja bym chciał naprawdę zobaczyć, czy coś tam się zmieniło, może, chociaż w sumie co by miało się tam zmienić. Ty, jak ty, chłopie, zapierdzielasz, co jest z tobą?
No, normalnie, stary. Struś pędzi wiatr.
Ej, to kolejna Ej, byliśmy w tej wiosce? Nie byliśmy?
Chyba nie.
Nie, pa, tu jest kowal, dawaj, dawaj. Trzeba ją ograbić, póki tu jesteśmy, byku. Ej, ale tu jest taka duża wioska. Ej, ładna wioska, podoba mi się. O, kowal, proszę bardzo, wbijamy. Zobaczmy, co my tutaj mamy. A nie, byliśmy w tej wiosce, nieważne, okej. Więc idźmy sobie cały czas prosto i może nam się uda znaleźć nasz domek. Ej, właśnie to jest przerąbane, że mapa jakby, wiecie, jest cała płaska i nawet jakbyście chcieli sobie, nie wiem, jakoś zarysować wasz teren, to musielibyśmy zbudować górę chyba.
O, już!
Co już? Co? Co? Ej, to było tak blisko?
Co?
Co jest? Ej, to my nie byliśmy aż tak daleko od domu. Ej, no to zarąbiście, byku. Ej, kurde, doknes i jego niezawodna pamięć. Jestem w szoku, że znalazłeś naszą miejscówę. Dobra, Hubert, ja ci tutaj muszę odholować. O, proszę bardzo, do zagrody. O, cyk, zamykamy elegancko. No i jesteśmy w domku. Oh yeah. I skoro jesteśmy w domku, to powiem wam tyle, że w dzisiejszym odcinku będziemy robić mob grinder. Tak, dobrze usłyszeliście, bo nie wiem, czy pamiętacie, byliśmy jakiś czas temu w kopalni I w tej kopalni znaleźliśmy mob spawnery właśnie tych małych pająków cave'owych. Ale jeszcze przed tym, zanim pójdziemy sobie do kopalni i będziemy szukać tego mob grindera, to musimy zrobić dzień, bo ja bym chciał w sumie się przekimać. Bo nie wiem, czy pamiętasz, ale kimaliśmy w wiosce. O nie, i otworzy... Ej, nie mogę otworzyć domu!
Ej, właśnie. Czemu?
Bo pszczoła mi zablokowała. Pa, chłopie!
Jak to?
No chodź zobaczyć! Ej, nie mogę trapdoru otworzyć, jaka lipa. I co jest?
Ej.
Halo?
Ej, faktycznie!
Weź się przesuń. Stary! Ej, ja nie chcę jej bić, bo to mój przyjaciel tutaj koło domu mieszka, ale...
<laughs> Co jest?
Kurde, dobra, musimy sobie zrobić drugie wejście do domu w takim razie. Chyba że ją jakoś przesunę. Czekajcie, przesunąłem ją? Nie, ona ewidentnie chce wbić mi na chatę. Dobra, dawaj tędy wbijaj. No wbijaj tędy, masz dziurkę specjalną. O, no co jest z tobą?
To chyba ty będziesz musiał specjalną dziurką wbić.
Ej, no... O nie, no jaki żal pylywy gyle, nie? Dobra, użyję sianka.
A
Tutaj, o, proszę bardzo. I ją teraz wpuszczę do domu, no, zapraszam, zapraszam domownika. Dobra, idziemy.
teraz nie wyjdziesz przez nią.
Co jest? Ej, pato, ona chce teraz na dół, pa.
Pa!
Pa.
Ona, stary, nawciągała się miodu za dużo.
Widzi... Co jest, stary? Ej, pato. Co? Ej, co jest z nią? Ej, albo ona polubiła ten trapdoor po prostu, wiesz?
Nie, ona pilnuje tego trapdoru, żeby nikt nie otwierał niepowołany.
O, ale teraz będzie miała... Możliwe, no, możliwe. Dobra, idźmy spać w takim razie. I mamy piękny nowy dzień. Jak możecie zauważyć, możemy podglądać naszego sąsiada Doknesa, który nie potrafi otworzyć drzwi w Minecraft. Ale nie o tym.
Siema, to ja.
To ty? O, cześć. Cześć, doknes, macham ci, siema, siema, halo, o, siema.
Siema, ja na ciebie patrzę z mojej piwnicy. Popatrz, ja mam jedno okno na ciebie, ja mam drugie okno.
Ej, stary, czemu ty masz piwnicę? To jest trochę podejrzane.
Znaczy, to jest pół piwnica.
Pół piwnica. A, czyli jak zalewa woda, to do kostek.
Tak. No.
<laughs> Ej, w ogóle chciałem powiedzieć, że mam 5 diamentów i mam 4 emeraldy, więc... O, ile złota mamy. Ej, w ogóle ja jestem nawet taki lekko bogaty, bym powiedział, po tej wyprawie. Mam nawet złotą strzałę, 12 książek.
Znaczy lekko bogaty.
No także tak leciutko, stary, coś tam mam, co jest cenne, wiesz o co chodzi? Ej, a ty masz jeszcze enchanting, bo ej, ty musisz mieć enchanting, bo...
Okej.
Halo, bo ja rozwaliłem enchanting i my poszliśmy, więc ej, masz...
Nie mam.
No nie gadaj. Serio nie masz enchantingu?
A tu my mieliśmy mieć enchanting.
No bo zrobiliśmy enchanting przecież, chłopie. I go położyłem tu, ale go...
A, no tak, mam go.
O, no to git. Jezu, nie strasz, byku, nie strasz, bo już myślałem, że nie mamy enchantingu.
Wiesz co jeszcze mam? Wiesz co jeszcze mam? Patrz.
Co? O, zarąba, ej, to ja se wezmę to. O, dzięki. Dzięki, przyda mi się do chaty. <laughs> Dobra, w takim razie, stary, ja proponuję, żeby się przygotować. Kurde, gdzie ja dałem ten enchanting? Dobra, niech tam na razie będzie. Musimy się jakoś przygotować. O, ile ja mam żelaza, chłopie. Chłopie, to ja sobie robię całą zbrojkę, bo chyba... A, dobra, nie całą jednak. W takim razie, idziemy sobie właśnie pod ziemię, a masz pochodnie, byku?
Ja mam żelazne spodnie, jest mi dobrze.
Bo pochodnie akurat nie mam. Albo dobra, ale to git, dobra, to dasz mi jedno i będzie w porządku.
4, no.
I w sumie to, wiecie co, wykopiemy sobie też węgiel, więc o to bym się nie martwił. Dobra, więc idziemy sobie właśnie w podziemia zrobić sobie mob grinder, bo trzeba wbić level, bo kiedyś będzie trzeba pokonać smoka właśnie na tym płaskim świecie, dlatego trzeba się powoli do tego przygotowywać, mordeczki, o to właśnie chodzi. No, Okej, czyli zaprowadzisz nas. Świetnie, świetnie, doknes. To właśnie na to liczyłem, że powiesz, że tak.
Gdzieś na prawo.
Tutaj jest, tak, to tutaj, no. O kurde, ile tu pochodni. Dobra, jedną sobie wezmę. Do łapki, żeby było cały czas jasno. I tutaj, okej. O, i jesteśmy już właśnie w kopalni, jak możecie zauważyć. Właśnie gdzieś tutaj był ten właśnie mob spawner, który przydałoby się znaleźć. Czekajcie, wykopię sobie węgiel, bo ten węgielek nam się tutaj elegancko przyda. O, proszę bardzo. Dobra, ej, bo trzeba znaleźć ten mob spawner, to nie będzie... A może tu... Ej, a to nie było gdzieś wyżej czasem? Niż niżej? Mi się wydaje, że to było gdzieś wyżej. Dobra, ja idę tutaj górą, zobaczymy. Może... O, znalazłem! Znalazłem, stary. Gdzie jesteś?
Ojeju, na dole jest tutaj dużo, dużo, dużo mobów.
Dużo, dużo, dużo mobów. Dobra, to stary, znajdź mnie, a ja tutaj już zaczynam kopać dziurę, żeby te moby wpadały właśnie... O kurde, ty! A ty jesteś chyba tutaj niedaleko mnie, stary, z tego co widzę. Bo zombiak gdzieś po... Co jest? Co mnie atakuje? O, tu jest Enderman, dobra, Endermana nie tykamy. O, doknes, siema, pomóc ci?
Siema.
Siema.
Tu jest creeper.
Siema.
Tu jest creeper!
O kurde! O kurde! Dobra, ale chociaż zabił szkielet. A, o kurde, ile tutaj mobów jest, co tu się dzieje?
Ile tu jest szkieletów, co jest? Marcin!
Co się tutaj dzieje?
Marcin!
O, dobra, o, dobra i cyk!
Nice.
Jazda, jazdunia, jazdecka! Tak to się robi w Minecraft. Yeah. Okej, czekaj, gdzie, ej, bo ja zgubiłem już ten mob spawn. Naprawdę? Naprawdę to zgubiłem? Ej, czekaj, o, to za nami, w drugą stronę, dobra. Okej, więc tutaj trzeba zbudować wielką dziurę, do której będą wpadać, tylko się zastanawiam, na ile kratek w dół, żeby jak spadną, żeby były na strzała, wiesz, o co chodzi?
Ojej.
Budowałeś kiedyś takie ekspiarki?
Nie wiem, czy to się tak robi. To się tak chyba nie robi MWK.
A to się inaczej robi? A to się robi to z wodą, stary? Że one...
No. No. Oj, oj, oj!
A, okej. O kurde, spaduwa, spaduwa! O, ale chłopa wyjaśniliśmy w sekundę. My to jednak jesteśmy, kurde.
No.
Ej, ale to lipa, bo w sumie to nie mam... Czy ja mam wiaderko? Nie mam wiaderko ani żelaza. No to nieźle się przygotowaliśmy ogólnie, nie? Na Mob Grinder.
No.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie, polecam Allegrowicza, fajnie. Żaden, kurde, mob nie właził. O, tutaj jakiś creeper, dobra. Tu też zamurujemy, o, i cyk. No i mamy tutaj w miarę spokój, można tak powiedzieć.
Ej, ja tutaj chyba zadarłem z Endermanem.
Zadarłeś z Endermanem? Ej, to niedobrze, stary. Niedobrze, byku, byku, byku na patyku, yo.
Chyba.
Dobra, ja tutaj, stary, robię tunel. Ej, to ty w tym czasie możesz pójść na przykład po wiaderko z wodą. Bo wiesz, wiadro nam się przyda.
Mordo, mam wiaderko z wodą.
Serio? Czemu nie mówiłeś wcześniej?
No.
Ja tutaj już planuję, rozkminiam, a chłop mówi, że...
Tutaj ci rzuciłem.
Gdzie? Ej, ale ja nie umiem tego... Ja jestem na dole ogólnie, stary. Ej, a ty wiesz, jak to się buduje?
No wiem, ale musisz wyjść, bo ja jestem tutaj zamknięty, wiesz?
Bo ja tak... Jak to się buduje, stary? Ty jesteś... Ty powinieneś wiedzieć, bo ty budowałeś na ferajnie Mob Grinder. O, kurczę, dobra. Oj, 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 czekaj, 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 czekaj. Uuu, czekaj, czekaj, uuu, dobra, tutaj... A ty tutaj jesteś, dobra. Ty zabijasz moby. A ty chcesz pokonać tego Endermana, okej, dobra, kumam. To ja w takim razie kopię i mam nadzieję, że mi zaraz pomożesz.
Tutaj są dwa Endermany.
Dwa Endermany? Co jest? O co chodzi? O co chodzi? Amigo, amigo. Dobra, w takim razie tutaj sobie rozwalamy po dwa bloczki. Tutaj w tą stronę też po dwa bloczki. Wydaje mi się, że powinniśmy dać radę zbudować naprawdę fajny, znaczy nie mob grinder, bo to nie jest mob grinder, tylko właśnie ekspiarkę fajną, nie? Żeby nie docierało tutaj żadne światło i żeby to było wszystko idealnie równiutko, bo to w sumie nie musi wyglądać. To ma tylko działać, więc jak będziemy tutaj to z kobla budować, będzie ideolo.
Ja tutaj dalej walczę o życie, stary. O, wszystko obok ciebie.
Ej, to czemu, stary, pomóc ci?
Ty tam budujesz na luzie, a tutaj walczę z potworami.
Kurde, no to możesz powiedzieć, to ja ci pomogę, byku. Przecież tu nie ma mobów żadnych, co ty, gościu? Co ty ściemniasz?
No bo wszystkie już zabiłem, no!
Ta, jasne, jasne.
No i co? I znowu jakiś zombiak!
No bo, ej, stary, one cię lubią po prostu. One cię lubią. Dobra, jak możesz zauważyć, to jest plac budowy. Będziemy schodzić po prostu cały czas w dół tutaj. Tylko pytanie jest takie, ile kratek w dół powinniśmy zejść, stary? Tak, żeby one obrażenia dostawały. Czemu ty niszczysz tego kobla? Czemu? Doknes, Doknes.
Bo ja tutaj... Co?
No pomóż mi budować to, stary. Te zombiaki tu przecież nie wbiją.
No dobra, dobra. O nie! Spawnują się!
Co jest? O kurde! Kurde! Ej, jak on się zespawnował? Przecież tutaj jest oświetlone wszędzie. O nie, ja zaraz zginę.
Jedna pochodnia tylko była, stary, na tym teraz oświetliłem.
Co jest? Co jest? Co za chłop? Dobra, ej, tutaj, ej, dawaj, dawaj, dawaj. O, pyk, dobra. Tu sobie robimy tok. Tu sobie robimy...
I to w tamtą stronę mamy bazę, nie? Tam, w tamtą stronę.
Nie mam pojęcia. <laughs> Tak szczerze mówiąc, stary.
Chyba tak, chyba w tamtą. Daj, tutaj robimy odpływ.
Okej, odpływ, ale to myślisz, że tyle starczy? Czy to musi być niżej jeszcze?
Nie, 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 zostaw, zostaw.
Tak?
Co ty robisz, MWK?
Okej, dobra. No ja nie wiem, jak ty to chcesz zrobić, w sensie...
Gdzie masz to? Daj mi to wiadro z tą wodą.
Proszę, masz łap wiadro, stary. Wiadro jest spoko, pamiętajcie, widzowie. Co i że niby jedna woda nam wystarczyć? A, dobra.
Nie.
O, uważaj, bo tu creeper.
Ja wiem.
O. Dobra. Już nie ma creepera, już nie ma creepera.
Ojoj!
Był creeper i nie ma creepera. O, weźmy sobie tą elegancką pochodnię tutaj. O, żelazo, żelazo, żelazo.
Nie lezie.
<laughs> O nie, ale cringe'uwa, stary, na maksa, nie? <laughs> Lubię czasem poprasować. <laughs> O. <laughs> Ej, dobra, czekaj. Ja to rozwalę.
Relaksujecie prasowanie?
No, prasowanie. Mógłbym prasować zawodowo. Będę zawodowym prasowaczem?
Gdzie pracujesz?
<laughs>
A prasuję.
O nie, jaki syf. <laughs> Najgorzej. Dobra, ej, ale jak ty to widzisz i co? I one będą tutaj. O nie, no do wody tej wpadłem. Najgorzej. Jak ty to, doknes, widzisz? One będą wpadać w jedno miejsce, czy jak? Czy co? No, powiedz coś o swoim planie działania.
No. No tak, no, no.
A będzie to działać?
Nie, wiem, chyba tak.
Nie, nie, nie będzie działać, okej, widzowie, to pewnie mi się wydaje, że to powinno zadziałać, ale może być tak, że to w dzisiejszym filmie nie zadziała. Ej, ale czekaj, to my tutaj, aha, okej, i to robimy tak o, nie? I tutaj jeszcze półpłytka wleci, czy nie?
No.
One przez półpłytkę mogą przejść, czy nie? Pa, jak tutaj zbagowany zombiak!
Gościu, oj kurde, ile ich tu jest w ogóle?
Trzy!
Co jest? Ostre typy, co jest?
Jakieś głupie zombie.
No, ej, serio, dobra. Czyli w takim razie, czekaj, bo ja zrobiłem crafting table, żeby zrobić właśnie slaby. Więc tutaj robimy sobie, o, takie coś. I tutaj robimy sobie tak, o. I one powinny spadać i my powinniśmy móc je tutaj klepać. Ale czy tak będzie? Wydaje mi się, że tak nie będzie, stary, bo pająki mogą wchodzić przecież po ścianach. Więc trzeba to jakoś zabezpieczyć. Nie wiem jeszcze jak, ale to się jakoś zabezpiecza, tak, zabezpiecza.
Ja wiem jak.
<laughs> Co jest? Kurde, ile tu mobów jest wszędzie, co jest? Siem, wow! Co jest? 4 zombiaki, stary, co to się dzieje? Halo, co to za zgromadzenie? Co to ma znaczyć?
No właśnie coś dużo jest tych zombiaków tutaj, stary. To musi być jakiś spawner zombie.
W sumie spawner zombie był chyba lepszy niż spawner tych, nie?
Nie wiem.
Chociaż nie, ja się też nie znam, dobra. Wysadziłem creepera, ale fajnie, nowy rok.
Wiem, słyszałem.
Oh yeah, fajerwerki w Minecraft. Dobra, ej, aha, bo ty wbiłeś na górę. Aha, ale wiesz o tym, że to musi być duża dziura, żeby one się spawniły, żeby się nie spawniły jakby za ścianą, nie? Dlatego jest taki kwadrat. Ej, w sumie to możemy to przetestować, czy to działa, stary. Czy one się będą w ogóle respić. Tylko ja tutaj, o, tak o to zrobię, elegancko. To trzeba zniszczyć. Cyk, dobra. I uwaga, sprawdźmy to. O, pa, ty, a one, ej, one będą przecież przechodzić chyba przez te slaby. Przeszły przez te slaby, czy nie?
Nie, nie przyszedł.
A nie przeszedł. Ej, no to kurde, to będzie działać w takim razie chyba.
Weź tam, stary, weź to.
Czekaj, mam tam stanąć, czy co?
No, weź tam idź, ja tutaj to dokończę na górze.
Dobra, okej. Bo tutaj na dole wygląda to nawet wygląda to fajnie, szkoda, że nie mam... Ej, ja mam dużo, ej, mam dużo pochodni, to możemy tu ładnie tutaj poświetlać, żeby to było troszeczkę jaśniej. I możemy to uładnić, żeby tutaj było tak, wiecie, taki kwadracik, żeby był i będzie cudownie. O, właśnie tak. I no zobaczymy, czy to będzie działać. Jak na razie był jeden spider. O ej, one przechodzą! Przechodzą! Przechodzą, stary!
Jednak?
Tak! O nie, zginę zaraz! 3 serduszka! O nie, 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 2,5, jedz chleb, jedz chleb, gościu! O, dobra, ja to zamykam. Ej, to jak my mamy to zrobić, żeby one nie przechodziły? Ej, a może płotki? Nie, no, w sumie przez płotki? Ej, ale był na to jakiś sposób, żeby właśnie zablokować te małe spidery.
Tak, na kwadratowej masakrze coś takiego mieliśmy, ale zapomniałem, jak to wyglądało.
No właśnie, ja też, znaczy ja kojarzę właśnie, że były takie te, ale nie wiem, jak to chłopy zrobili, bo no tam grali kozaki. O, a jak damy to tak i byśmy mieli tutaj taki... O, chociaż, ej stary, znalazłem chyba lepsze rozwiązanie, pa, dałem płotki. Ej, no, to jest dobry pomysł. I od góry będziemy sobie je lać, więc tutaj muszą być, słuchajcie, o, ma to sens. Patrzcie, 1000 IQ w Minecraft, to jest to.
To jest to, oh yeah, tak to się powinno właśnie robić, tylko czekajcie, bo... O nie, o kurde. Ej, najgorsze jest to, że one zatruwają i bardzo łatwo można zginąć, kurka, nie? Dobra, tutaj cyk. Kurde, gdzie tutaj jest ta pochodnia niby?
Nie! Nie!
Giniesz? Co tam się dzieje?
Nie!
O,
Stary, spadłem na dół i jeden pająk mnie zabił.
<laughs> Co jest? <laughs> No, twoje itemy, ale expa ci zabrałem troszeczkę. Ale tak troszeczkę. Ej, w ogóle tutaj się nie rozlała jedna kratka wody, widzisz? Pa. Tylko trzeba by było właśnie zrobić przejście, no, na górę jeszcze.
Tutaj ja... No, na górę.
Właśnie, to by się przydało i ja tutaj jeszcze proponuję to zamknąć, ten sektor w ogóle, żeby tu nam inne moby nie wbiły. O, i tutaj jest już ładniusio. Patrzcie, ile tu mobów się respi, znaczy, no dobra, nie jest to jakoś dużo, bo tylko dwa pająki, ale zawsze będzie można sobie przyekspić. Będziemy musieli jeszcze zrobić cały enchanting właśnie, żebyśmy mieli jak wykorzystać ten exp w sumie, nie? Ej, elegancko! A czemu ty tutaj tak, czemu tego nie zamknąłeś tak, wiesz, żeby było na maksa ciemno?
No bo stary, zabiło mnie, nie zdążyłem.
Aha, okej, dobra, to ja to pozamykam, bo tam musi być ciemnica, bo będzie lipa. O, cyk.
Czekaj, bo tam trzeba jeszcze poprawić, że tam schodek po mnie został.
A co ty? Aha, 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 okej, no, no, no.
Widzisz, tutaj mnie zabił.
Widza, widza, dobra, tutaj możemy... Ej, ja się zastanawiam, czy oni się nie będą respić tutaj na przykład, czy tutaj nie warto dać by było ściany jeszcze, wiesz o co chodzi?
No to ja tutaj po prostu kopałem to w dół, bo chyba mogę jeszcze to w dół wykopać, popatrz.
Porozwalać to...
Tak po prostu zrobić.
To? Tak, tak, możesz, no.
No, to daj, tak to zróbmy.
Dobra, gituwa. Ej, w ogóle zauważyłeś, że te pająki jakoś inaczej wyglądają niż kiedyś? Jakąś teksturę mają inną, mi się wydaje, stary.
Nie.
Albo ja nie pamiętam, jak te pająki wyglądały kiedyś, ale jakoś tak dziwnie.
Mordoca... No nie, no tak samo.
No to nie wiem, dobra, rozwalamy sobie tutaj, kurde, nie mam sikiery. Sikiery, sikier nie mam.
Ja też, to boli, nie?
O no, no strasznie, stary, bo się rozwala to wieki. O, ale jest już git. Powinno to działać, znaczy to już działa, tylko że tych mobów nie ma też za dużo, ale wydaje mi się, że jakbyśmy dłużej postali tutaj na dole, to właśnie tych mobów, ej, trochę tego się narespiło. O kurde, one atakują! Jak one atakują z takiej odległości? Co jest?
No właśnie, z nim trzeba ostrożnie, wiesz?
Jaka lipa, jaka lipa. Ej, trzeba by było jeszcze dać tutaj jakieś hopery i skrzynki, wiesz? Ale ani nie mam żelaza, ani drewna, żeby zrobić hopery, ani skrzynek, więc lipa, więc myślę, że to już zrobimy.
Ej, nie, no nawet się respią te pająki.
O, no nawet się respią. Ja już wbiłem, stary, 11 poziom, więc nie jest tak tragicznie. Teraz trzeba by było, stary, zrobić jakieś wejście do góry, w sensie takie z drabinkami, wiesz? Najlepiej by było użyć do tego, albo windę zrobić, stary.
Mhm.
Ej, to jest plan. Zrobimy windę, stary, do tego miejsca. To jest kozak pomysł.
Okej.
Ej, to masz wiadro z wodą, czy nie?
Nie, mordo, mam wiadro.
A, no pod nami nie wiem, czy nie ma, stary, czasem wody.
Ale tutaj gdzieś była woda.
Nie, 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 to nie tu. To nie tu. Ej, ale dobra, bo musimy się jakoś wydostać do góry, to ja po prostu zbuduję tutaj schody.
Ej, bo kilofa nie mam swojego.
Jak to możliwe?
Chyba mi się zepsuł już, nie zauważyłem kiedy.
Ło chłopie. O kurde, o nie! Co jest? O chłopie, chłopie!
Ła!
Prawie zginąłem, prawie zginąłem, ty.
Patrz, jakie schody.
No ja wiem, no ale jakoś na górę musimy się przedostać, to na razie buduję schody, nie? A i tak itemów na windę nie mamy, ale jest dobrze, bo dokopałem się do gravelu, co oznaczać może, że zaraz ujrzę światło. I teraz pytanie, czy będzie dzień czy noc? O, jest piękny dzień, dobra. Schody gotowe, dawaj na górę. O kurde, ty! To jest kawałek od naszego domu w ogóle, ten. Ale w sumie ja też tak schody, nie, ja też tak schody w sumie wybudowałem, więc jest szansa, że ten mob spawner jest jednak bliżej, więc no słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle.
Co, aż tak?
Jeżeli chcecie więcej odcinków, zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie. Możecie pisać, jak dotrwaliście do tej minuty, pomysły, co możemy zrobić w następnym odcinku. No oczywistym faktem jest to, że przygotujemy się do pokonania Ender Dragona, ale do tego będziemy potrzebować jeszcze masy różnych itemów, więc mordeczki, to by było na tyle. Ja byłem WK, ze mną był doknes, doknes został pod ziemią. Okej, Doknes zamieszkał, Doknes został Spidermanem.
Nie, ja już wyszedłem. Nieprawda, już wyszedłem, stary.
A, okej, siema, nubku, Eluwina, dobra, więc słuchajcie, to by było na tyle.
Jestem tutaj koło... O.
Widzimy się już jutro w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!